Tomasz Nykiel.
I Wiktor Marconi.
Rozpoczynamy koniec tygodnia, a nasz dzisiejszy program rozpoczniemy od spraw związanych z Prawem i Sprawiedliwością. Mieliśmy ostatnio wyniki sondaży, coraz lepsze wyniki sondaży Prawa i Sprawiedliwości, ale też trzeba zwrócić uwagę, że to też może być wynikiem tak naprawdę tytanicznej pracy, którą wykonuje prezes Kaczyński, który jeździ po całej Polsce, w każdy weekend odwiedza przynajmniej kilka miast i zorganizowanych jest kilka spotkań z mieszkańcami. No chyba to są wyniki tej pracy, ale też cieniem na, na te całe dobre wyniki Prawa i Sprawiedliwości rzuca się zeszłotygodniowa wypowiedź profesor Pawłowicz w T V N dwadzieścia cztery.
Moment, mam tu dwie jakby osobne kwestie. E, najlepsza obrona to jest atak. E, premier Tusk e, zapowiedział tournée po Polsce. Tak samo jak zapowiedział e, przegląd pracy ministrów w, zaraz w poniedziałek, szczególnie ministra sprawiedliwości, i zrobił to z pięć albo sześć razy, to tak samo zapowiada ten tour po Polsce. Dobrym ruchem w sensie marketingowym, ja mam na myśli marketing polityczny w tym momencie, od strony Jarosława Kaczyńskiego to było uprzedzenie e, największego rywala, tak? E, tym samym, czyli Jarosław Kaczyński nam pokazuje, popatrzcie, jak zwykle premier o czymś mówi, a ja to robię. I wcale nieprawda, tak jak niektórzy w Platformie mówią, że Prawo, Prawo i Sprawiedliwości rośnie, bo schowali Jarosława Kaczyńskiego. Nie schowali. Wysłali go na w Jarkobusie w, w Polsce. I daje to efekty. Ja zawsze twierdziłem, że spotkania bezpośrednie z wyborcami dają dużo więcej niż telewizyjny spot czy, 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 czy jakaś propaganda w mass media, dlatego że jeśli ktoś zobaczy ten lider, jeszcze jak mu się uda uścisnąć dłoń, to, to już w ogóle co druga dłoń to jest głos, tak? To daje dużo, dużo więcej niż, niż właśnie taki, taki suchy, bezosobowy kontakt przez, przez media. Jak Państwo dobrze wiedzą i pan redaktor mam nadzieję też, ja nie jestem zwolennikiem teorii układu. Niemniej jednak porównuję tę sytuację z panią profesor Pawłowicz z tym, co się stało też w T V N dwadzieścia cztery z panem posłem Niesiołowskim. Kiedy pan poseł Niesiołowski atakuje, zdaje się wówczas była Magdalena Środa i feministki, rzuca szczawiem, to na drugi dzień Od razu temat jest gaszony. W Gazecie Wyborczej e, ukazuje się instrukcja obsługi, co zrobić z niefortunną wypowiedzią pana Niesiołowskiego. Natomiast kiedy e, to pani profesor Pawłowicz popełnia taką niefortunną wypowiedź, która jest oczywiście skandaliczna i nie zgadzam się z tym, co...
No i tak naprawdę politycy Prawa i Sprawiedliwości się od niej odcinają.
Tak, ale popatrzcie, jak media mainstreamowe cały czas maglują, to nie schodzi z jedynki, cały, i, na, i zapewne przez ten tydzień i następny cały czas będziemy mieli w tle tę wypowiedź, której nie dadzą y, zagasnąć w sensie medialnym.
Ale myślę, że ta wypowiedź będzie miała rzeczywisty wpływ na postrzeganie Prawa i Sprawiedliwości, czy to właśnie będzie tylko ten temat tygodniowy, dwutygodniowy?
Ciężko, ciężko powiedzieć. Ja chciałem zwrócić uwagę na to, jak, jakie to jest przykre, kiedy wypowiedzi Niesiołowskiego są od razu gaszone i, i, i wydane dla lemmingów jest zaraz instrukcja obsługi, a wypowiedzi kogokolwiek z Prawa i Sprawiedliwości, takie mniej fortunne, są maglowane tygodniami. To nie jest normalne.
Mhm.
To pokazuje, jak, jakie, jak niezależne media są niezależne.
No właśnie, być może tutaj ta zależność od władzy jest większa i chyba łatwiej kogoś z opozycji z Prawa i Sprawiedliwości przede wszystkim skrytykować. Ale wracając do prezesa Jarosława Kaczyńskiego, mówi się o tym, że on chce odwiedzić tak naprawdę wszystkie powiaty w Polsce, więc postawiono bardzo na ten kontakt bezpośredni.
Powodzenia.
A do wyborów jeszcze jest, a wszystko się odbywa w roku, w którym nie ma żadnych wyborów.
To jest tak, że no, ten efekt w dniu wyborów jest wynikiem pracy, która tak naprawdę zaczyna się dzisiaj. Mało tego, wybory europejskie będą miały wpływ na wyborach samorządowych. Wybory samorządowe będą miały wpływ na prezydenckie, prezydenckie będą miały wpływ na, na parlamentarnych. Więc ta praca nie jest na marne. Ona, ona ma sens. Myślę, że stratedzy Prawa i Sprawiedliwości wiedzą o tym. No i, i plan ambitny, tak, ale też perspektywa czasowa jest realna, kiedy zestawimy ją z planem.
Mhm. Jarosław Kaczyński ma bardzo barwne te swoje wystąpienia, też mało czasu poświęca dziennikarzom prawie w ogóle, a rozmawia raczej e, z mieszkańcami, ale też mocno krytykuje e, Platformę Obywatelską i samego premiera, na przykład mówiąc e, takie zdanie. Co Państwo myślą, jak usłyszą takie zdanie? Teraz usłyszysz same kłamstwa. Składa się na jakieś jedno nazwisko.
Tusk. Jak pierwsze litery.
Dobrze. Więc każdy koncentruje się na tym, na czym jest dobry. Jeśli Jarosław Kaczyński byłby mistrzem na przykład debat, to by sobie pozapraszał lokalnych polityków Platformy i by ich sprowadzał do parteru. Tak nie jest. Jarosław Kaczyński jest dobry w taką, no, monologu, nie chcę powiedzieć demagogii, <laughs> ale, ale jest dobry w takich, w takich sytuacjach sam na sam.
W monologu.
Unika, unika może za dużo powiedziane, ale ogranicza kontakt z dziennikarzami, też dlatego, że to przeważnie to są ludzie po politologii, którzy no, dają radę, a koncentruje się właśnie na, na kontakt z wyborcami przez monolog. Okej, to jest jego show, jego cyrk, jego małpy. On ustawia scenariusz i tak ustawia go pod siebie. Jest to rzecz dość normalna, panie redaktorze, <laughs> szanowni widzowie. Każdy, kiedy wynajmuje salę, płaci za catering, ma prawo tam robić co chce, a, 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 a to nie jest spęd bydła, każdy wchodzi, jeśli jest zainteresowany, jeśli zechce tego wszystkiego posłuchać, jeśli zechce być częścią tego, tego spektaklu.
I powiedzieć, co chce. Zostawmy trochę politykę, przenieśmy się do Wrocławia i tam sprawa związana z tym, co interesuje wszystkich w całej Polsce, bo od pierwszego lipca wchodzi nowa ustawa śmieciowa, a tam te śmieci zaprzątają głowę nie tylko mieszkańców, ale też zarządców nieruchomości i władz Wrocławia, bo mieliśmy taką decyzję w środę, że zarządcy nie chcą w imieniu mieszkańców składać deklaracji śmieciowych.
Mm.
Mówią, że mieszkańcy muszą zrobić to osobiście. We Wrocławiu to składa się w siedzibie spółki Ekosystem. Z kolei władze Wrocławia też troszeczkę umywają ręce, bo mówią, że nie są stroną w tej sprawie, ewentualnie mogą zorganizować spotkanie z wiceministrem środowiska, właśnie z zarządcami, żeby wyjaśnił całe te kontrowersje. Zarządcy mówią, że to jest sprawa mieszkańców, którzy będą indywidualnie się rozliczać za te śmieci. Z kolei też w mediach wrocławskich pojawia się bardzo dużo komunikatów o tym, jak te sieci, śmieci segregować, kto za co odpowiada, jakie też obowiązki mają ci, którzy odbierają te śmieci. No ta ustawa śmieciowa, która nam pierwszego lipca spadnie na głowę, to jest chyba wielki problem.
Chaos.
Chaos, wielki chaos przede wszystkim. Nikt nie wie, kto za co odpowiada i jak to do końca e, zrobić.
I.
Chyba najłatwiej będzie e, posiąść tę wiedzę, do jakiego pojemnika wrzucić e, jakie odpady i żeby to segregować, ale te całe formalności i wszystko związane z tym, no to duży problem dla mieszkańców też, którzy muszą się z tymi całymi formalnościami też jakoś ogarnąć.
Mm. Dobrze. Po kolei. Mamy tutaj Wiele stron. E, wytwórcy śmieci, bo to nie tylko osoby fizyczne, ale też i, i, i biura, firmy, wspólnoty mieszkaniowe, czyli zbiór mieszkańców, samorząd, ministerstwo i litera prawa zapisana w, w dzienniku ustaw.
I jeszcze firmy, które będą realizowały umowy
I jeszcze firmy, które będą realizowały umowy.
odbioru śmieci.
I zdaje się, że każdy z tych podmiotów idzie w innym kierunku z interpretacją i z działaniami. Tylko że każdy dzierży literę prawa, czyli ten dziennik ustaw i udowadnia chyba sobie, że ma rację.
Mhm.
I tu się robi problem.
Czy tak mało spójna jest ta ustawa, że może być tyle interpretacji?
I, i, ja nie wiem. Ja y, powiem tak, nie jestem powołany do tego, aby zinterpretować ustawę śmieciową. Dzięki Bogu. Dodam na końcu. Ja jako właściciel domu dwurodzinnego zostałem wezwany do tego, aby wypełnić deklarację. I jakaś któraś tam rubryczka to była nazwisko panieńskie matki. Potrzebne nazwisko panieńskie mojej matki, żeby mi śmieci odebrać. No, gratuluję, naprawdę gratuluję temu, który sporządzał ten quasi P I T, to przyszło do głowy, że wytwórcy śmieci mają wpisać nazwisko panieńskie matki.
Dobrze, że jeszcze na śmietniku nie musisz tego oznaczyć.
Nie jestem pewien, czy nie muszę. Chciałem segregować swoje śmieci. Powiedziano mi w gminie, że muszę mieć kompostownik z numerami. Widocznie muszę strzelać z tego kompostownika, może muszę mieć pozwolenie na broń, żeby mieć ten kompostownik z numerami. Nie wiem, po prostu ja, ja jako ja spotykam się z absurdami. W małej gminie, taką jak, jak Piechowice. Ja sobie wyobrażam, co się dzieje w dużym mieście. Tak?
A chyba jest najgorsze to, że tak naprawdę każde miasto, każda gmina, każda firma, która będzie odbierała te śmieci, interpretuje to wszystko inaczej.
Wrocław, samorząd wrocławski stał się symbolem walki z tą ustawą śmieciową, de, de nome i de facto, <clears throat> dlatego że o tyle, o ile nawet jeśli zostanie uznana jako konstytucyjna, to absurdy w niej zawarte są takie, że naprawdę, ja, no jakby to powiedzieć, nie, za bardzo nie warto się pochylać nad, nad tą ustawą, jeśli nie to, że grożą nam kary. Znaczy, jest to, jesteśmy trochę postawieni, my, obywatele, w takiej sytuacji, że y, przez władzę, że władza nam mówi, drogi obywatelu, no y, Płać i płacz. No, no tak, tak, ja to tak interpretuję. Jeśli już zostało zakomunikowane, chyba nie tylko mnie, że mam prognozować, ile śmieci będę wytwarzał. Na podstawie tej prognozy mam zapłacić. Jeśli wytworzę mniej, przepada. Jeśli wytworzę więcej, dopłata. No, no już z konstytucyjnością czegoś takiego to no, mam wątpliwości, tak? Natomiast mam nadzieję, że ktoś pójdzie po rozum do głowy. W przypadku naszego rządu nie byłby to, nie byłby to pierwszy raz widę matki pierwszego kwartału. I do lipca ktoś powie, dobra, żartowaliśmy, to, to teraz zrobimy tak normalnie. Tym bardziej, że
Chyba, chyba za daleko już to wszystko zostało, było posunięte i przetargi, które odbywają się dla firm na, na wywóz śmieci i inne rzeczy, to chyba już jest za późno, żeby coś się zmieniło niestety, bo ten pierwszy lipca to już niestety miesiąc tylko nam pozostał.
przykro, przykro. Tym bardziej, że cała ta ustawa jest wzorowana na ustawie francuskiej czy niemieckiej z pierwszej połowy lat dziewięćdziesiątych. Tam też się nie sprawdziła. To znaczy we Francji mamy tak, każda rodzina, każdy dom jednorodzinny, czy każda wspólnota ma tych pojemników dwa czy dwa, dwa rodzaje. Do jednego pojemnika wrzucamy papier, szkło, nie, szkło się wyrzuca na mieście, papier, aluminium i wszystko to, co można wtórnie wykorzystywać. Do drugiego pojemnika całą resztę i tyle, tak? No, trzeba jeszcze dodać, że we Francji nikt z, ze wspólnoty obok nie wrzuca nie do tego pojemnika na złość, ale nieważne. I tak te śmieci są do wtórnego sortowania. A więc cała ta filozofia z kompostownikiem, z numerami, to, to jest, tam uznali, że to jest bez sensu. Tak? Już, już teraz, już, już wynik, wynik tej, wprowadzenia tej ustawy jest taki, że we Francji bynajmniej wrzucono wsteczny bieg i troszeczkę cofnięto.
I coś się cofnięto.
Widocznie my musimy <laughs> na własnych błędach, na własnych, na cudzych się nie uczymy, musimy sami je popełniać. Tacy już jesteśmy.
Miejmy nadzieję, że jak najszybciej to będzie się wyjaśniało, ale będzie już się pewnie wyjaśniało wtedy, kiedy będzie ta ustawa śmieciowa nowa już obowiązywała.
Ale będzie bolało, ale to już będzie bolało.
Mhm. Na sam koniec naszego programu króciutko o tym, co się działo w zusie w miniony czwartek. Ktoś na teren zusu podrzucił, od, podrzucił pocisk moździerzowy.
Ataken!
Około dziewiątej jeden z pracowników ochrony zauważył ten pocisk, bo to prawdopodobnie tak było, bo niemożliwe, żeby on się nagle znalazł w bardzo widocznym miejscu, z tego co tam informuje policja, na jakiejś kostce brukowej. Cały ZUS zamknięty, oczywiście od dziewiątej, później wszystkie ulice wokół, duży paraliż, było też dużo osób, które przyjechały załatwić swoje sprawy do zusu. No i była blokada. Chyba tutaj ktoś duże swoje niezadowolenie wyraził wobec tego, jak postępuje Zakład Ubezpieczeń Społecznych
Ja rozumiem wkurzenie, bo to już nie jest, to już nie są nerwy, tego petenta, który podrzucił zardzewiały pocisk artyleryjski z drugiej wojny światowej.
z drugiej wojny światowej.
Ale to nie jest sposób, żeby załatwić sprawę. Tak? Ja też y, kiedyś tam miałem do czynienia z zusem, y, trzynaście lat temu dokładnie, jak się y, dzieci moje urodziły, bliźniaki, wówczas chodziło o, o, o zasiłek macierzyński. I, i też miałem ochotę coś, coś podrzucić, może niekoniecznie pocisk artyleryjski, ale też zdałem sobie sprawę, że to niczego nie załatwia. W sensie takim, że ewakuacja budynku, ściągnięcie saperów z Bolesławca no, powoduje zamieszanie, ale kolejne koszty, ale jeśli ktoś myśli, że przez tego całego zamieszania w zusie e, urzędnicy, tak należy ich nazywać, zusu, e, czegoś się nauczą, to ten ktoś jest w błędzie.
I kolejne koszty, które wszyscy będziemy musieli ponieść. Co najwyżej pójdą na ten jeden dzień na wolny.
E, be, tak, co najwyżej zafundowaliśmy e, całemu personelowi e, Wydziału ZUS-owskiego z Jeleniej Góry wolne i, i tyle. A wątpię, by poza, poza tym, że to jest demonstracja, tak? Poza tym, że to już nie jest oświadczenie, że nie zgadzam się, to już jest prawie czynny opór, ale tak naprawdę niczego, niczego to nie załatwiło. To symboliczne takie, te, te, taki opór, już może coś, coś więcej niż protest, ale w zusie, tak samo jak i w KRUS-ie, trzeba coś więcej niż, niż pocisk artyleryjski. Trzeba tam bombę jądrową. Nie namawiam do tego, aby ją zdetonować, absolutnie, tylko trzeba może taką ustawową bombę, żeby, żeby to wszystko zaczęło inaczej działać, żeby to wszystko było bardziej pro petenta, a nie pro przetrwania instytucji.
Zobaczymy, jak teraz będą funkcjonowały służby, czy uda się znaleźć tego kogoś, kto ten pocisk podrzucił. Może akurat monitoring się przyda, ale kończymy nasz program, bo już to takie tematy
Nie, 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 nie. Pro, proszę umorzyć sprawę, tyle umarzacie, to proszę umorzyć tę też.
akurat to.
Moja osobista prośba.
To dziękuję Ci za rozmowę i do zobaczenia z Państwem w kolejnym odcinku Końca Tygodnia.
Do zobaczenia za tydzień.